To dlaczego to źródło, o którym mówiłaś, przyszła informacja, że jest czarną dziurą i istoty ulegają tam defragmentacji i tam nic nie ma?
No bo tak jest. Jakby wracając tam, wy to mówicie, że się wraca do źródła i tam wszystko jest wszystkim. No i tak właściwie tak jest. Tak, tam jest wszystko wszystkim.
Rozumiem. Czy każde z tych kilku...
Tylko że to nie jest świetliste, takie, tak jak ludzie sobie wyobrażają, tylko to po prostu jest spokojna cisza, coś takiego można powiedzieć.
Aha. Czy wszystkie te źródła istniejące są czarną dziurą, w której istoty ulegają defragmentacji?
Pojawiają mi się takie świetliste portale, ale to jest jakby jakaś kreacja bardziej. Mhm.
A czym są te świetliste portale?
Tam jest taka wysokowibracyjna energia stworzona na potrzeby ludzi, którzy potrzebują takich świetlistych portali.
Aha. Czy te świetliste portale są powiązane z niebem archonckim, tak czy nie?
Tak. Mhm. Ta przestrzeń jest taką kosmiczną czarną dziurą. To jest dokładnie to, o czym się często mówi, też tak to wygląda. Z tym, że to nie jest straszne, to jest taka kosmiczna przestrzeń, gdzie rozpływasz się w ciszy. Jesteś taką przestrzenią, coś takiego bardziej. O. I nie ma już ja w zasadzie.
Mhm. Mhm. A czyli te istoty podążające za swoją świetlistą naturą, one też, jeżeli chcą wrócić do źródła, to trafiają właśnie do takiego źródła? Jeśli chcą wrócić do źródła prawdziwego, to trafiają właśnie do takiego źródła będącego czarną dziurą?
Tak, i jest to stan regeneracji, jest to stan takiego wielkiego spokoju i stamtąd mogą wyjść w dowolnej formie DNA i zacząć się wcielać od nowa, już tak na nowo, coś takiego mi się pojawia. Mhm.
Mhm. Czy te źródła są poza kołem reinkarnacyjnym, tak czy nie?
Tak. Tam nie ma nic. Nie ma ja, nie ma ty, nie ma nic. Pustka.
Mhm. Dobrze.
Ale taka... I to też nie jest wibrująca pustka, to jest taki bardziej spokój, bym powiedziała. Pustka, w której wszystko może się wyrazić, wszystko stworzyć, taka cisza.
Mhm. Reset? Coś takiego. Mhm. Wielki reset. Coś takiego.
I co się dzieje z esencją takiej istoty, która wróci do takiego źródła, się zdefragmentuje i co się dalej dzieje?
Ja bym powiedziała, że ponieważ to jest przestrzeń, w której jest pustka, wielki taki spokój, to bym powiedziała, że esencja ludzka jest oczyszczona po prostu z ego, z tendencji, ze wszystkiego.
I zostaje tam już na zawsze?
Może, jeżeli nie odczuwa potrzeby jakiejś emanacji w jakiejśkolwiek formie, to może tam zostać. I tylko potrzeba emanacji w jakiejkolwiek formie, czy to mgławicy, czy czegokolwiek, jest wyjściem spoza, tak? Dlatego ja często w sesjach widziałam, że pierwotne istnienie danej istoty ludzkiej to jest w formie mgławicy na przykład, tak?
Tak.
Świetlistej, pięknej mgławicy i ona iskrzy. I tu jest już jakaś taka inna częstotliwość, taka wibrująca, bo w ogóle jakakolwiek wibracja też jest już emanacją. Wibrowanie czymkolwiek jest już emanacją. Jest już, można powiedzieć, wcieleniem się mgławicy, czy cokolwiek innego. O tak. Mhm.
Czy esencja może ulec defragmentacji?
Esencja nie, pojawia mi się, że nie. Defragmentuje się po takim trudnym, niskoczęstotliwym życiu, albo raczej kilku życiach przynajmniej. Defragmentuje się wszystko to, co jest obciążające jakby, nie?
Mhm. Czyli esencja pozostaje w swojej niezmienionej formie.
Tak. I to jest to, co ludzie mówią, że powraca do źródła po prostu.
Mhm. I jeżeli esencja...
Oczyszcza się z tego wszystkiego, bo to już było za ciężkie, za trudne, nieznośne i po prostu tak jakby coś takie, coś widzę, że puszczasz to i po prostu idziesz w nicość. Jest taka wtedy wewnętrzna potrzeba zniknięcia, coś takiego, opuszczenia tej ciężkiej powłoki, obciążeń, tych dość ciężkość doświadczeń, nieznośna ciężkość doświadczeń.
Mhm.
Wręcz bym powiedziała, obciążenie na każdym poziomie, rodowo, karmicznie i tak dalej, to już jest za dużo, za dużo i faktycznie ta dusza jakby Puszcza to wszystko i wtedy widzę, jakby się właśnie tak defragmentowała i przechodzi do przestrzeni.
Mhm.
Dosłownie tak się jakby rozpuszcza jak taka czarna mgła i wtedy ona synchronizuje się z tą czarną dziurą, żeby tam się zregenerować.
Mhm.
Na nieokreślony czas.
Mhm. Dobrze. To taka esencja w czarnej dziurze, jeżeli czegoś, jak może czegoś zachcieć, skoro nie ma ego? Chcenie jest funkcją ego.
To jest potrzeba, coś takiego. Po fazie regeneracji potrzeba jakby, to jest coś jakby naturalny cykl tworzenia we wszechświecie.
Ale z czego ta potrzeba?
Jakby po fazie regeneracji emanujesz w dowolnej formie. Manifestujesz się w jakiś tam sposób. I to jest, ciężko to określić słowami, bo to jest trochę jak sztuka. Sztuka, która rządzi się swoimi prawami, emanuje bez określonej jakiejś przyczyny. Coś takiego.
Mhm.
Po prostu się manifestuje coś.
Mhm. Rozumiem, dobrze.
Mhm.